Witajcie, z tej strony Artasz, a to pierwszy odcinek z kampanii Ludzi Plaga Lordaeronu. Zaczynamy oczywiście przerywnikiem filmowym, ostrzeżenie.
Doszły nas wieści o przegrupowaniu się orków.
Ostatnie ataki na obozy internowania są chyba wystarczającym dowodem.
To prawda, horda rzeczywiście ruszyła.
To niedopuszczalne. Mój lud nie będzie się bezczynnie przyglądał, jak horda gromadzi się u naszych bram.
Orkowie nie są naszym głównym zmartwieniem. Ile razy mam to powtarzać? Królu Terenaksie, weź sobie do serca moje ostrzeżenia. Zaraza rozprzestrzeniająca się w krainach północy może okazać się szalenie groźna.
Zaraza wam, magom, pomieszało się już w głowach.
Nie odrzucajmy z góry tej teorii. Jeśli ta, jak mówicie, zaraza stanowi zagrożenie, co wypada nam czynić?
To proste. Mówiłem, że magowie Kirin Toru są gotowi do objęcia wiosek ścisłą kwarantanną.
Nie zgodzę się na żadną kwarantannę, póki nie zobaczę dowodów, ambasadorze. Mieszkańcy Lordaeronu dość się wycierpieli i bez bycia więźniami we własnym domu.
Ależ oni i tak są więźniami, dobry panie.
Co to ma znaczyć? Kim jesteś?
Ludzkość czeka zguba, nadciąga fala ciemności, a świat stoi na skraju wojennej otchłani.
Dość tego! Straż! Zabrać tego szaleńca!
Wysłuchaj mnie. Twój lud może się uratować tylko ruszając na zachód, do zapomnianej krainy Kalimdor.
Ruszać na zachód? Brednie!
Powoli, ambasadorze.
Nie wiem, kim jesteś, ani w co wierzysz, ale nie potrzeba nam teraz szalonych proroków. Nasze ziemie znalazły się w niebezpieczeństwie, ale to my zdecydujemy, jak najlepiej chronić nasz lud. A teraz idź! Idź precz!
Raz już zawiodłem ludzkość, ale to się więcej nie powtórzy. Jeśli nie jesteś w stanie unieść brzemienia, znajdę kogoś, kto to zrobi. Ostrzeżenie zostało przekazane. Ich los jest teraz w ich rękach.
No dobra, pierwsze co się rzucało się w oczy, razy w uszy, to oczywiście jeszcze raz nagrane dźwięki do tego przerywnika filmowego. Dla mnie osobiście uważam je za gorsze od oryginału, ponieważ jakoś takiego takiego brzmienia w sobie nie mają. Co by takie by po, po prostu by się czuło, że to jest coś takiego, że ten Medivh stara się ostrzec, że ten Terenas to taki król mądry, a to takie jakby, szczerze mówiąc, jakby trochę tak z kartki czytali, taki bez, to jest, o, znalazłem dobre słowo, po prostu to jest bez emocji takich większych. Dalej. Obrona Strong, Strongba... <laughs> Obrona Strongbar, Strahnbradu. Moja wymowa, piękna wymowa.
Witaj, książę Arthasie. Ja i moi ludzie jesteśmy zaszczyceni twoją wizytą.
Daj spokój z ceremoniałami, Uterze. Nie jestem jeszcze królem. Dobrze cię widzieć.
Wzajemnie, mój chłopcze. Cieszę się, że król Terenas przysłał właśnie ciebie.
Ojciec wciąż się łudzi, że nabędę przy tobie doświadczenia i cierpliwości.
Ojcowskim prawem jest marzyć.
Sytuacja wygląda tak. Nasi zwiadowcy potwierdzili, że po drugiej stronie tej grani znajduje się obóz orków.
Tak przypuszczałem.
To nie wszystko. Orkowie szykują atak na pobliską wioskę Strahnbrad. Z tego co wiemy, mieszkańcy są całkiem bezbronni.
Trzeba natychmiast uderzyć na obóz orków. Zdołasz sam pokierować obroną Strahnbradu?
Oczywiście, Uterze. O mnie się nie martw.
Doskonale. Gdy wszyscy będą bezpieczni, spotkamy się w obozie orków. Uważaj na siebie, Arthasie.
No dobra. Czyli to jest Strahnbrad?
Światłość jest mą siłą.
No dobra. Głos Artasza jest dobry.
Jak najbardziej.
Utera bardzo dobry, tylko jeszcze odrobina emocji w sumie.
Plugawy nędznik.
Tak właściwie to Utera nie mogę się przyczepić. Uther jest bardzo dobrze zrobiony.
Mądry plan.
Artasz też jest dobrze zrobiony.
Jak najbardziej.
Wiem.
Oczywiście.
Fanboy i tak dalej, ale szczerze mówiąc to naprawdę Artasz i Uther to są do dobrze zrobieni.
Jak najbardziej.
Sobie tutaj sobie pobiegamy, popatrzymy sobie.
Mądry plan. Na honor. Nic cię już nie uratuje.
Oczywiście. Artasz to jest młody książę Lordaeronu.
Zdrajca światłości.
Syn bodajże Terenasa drugiego, Melethila.
Jak najbardziej. Oczywiście.
I osobistość, którą widzieliśmy, czyli Uther, światło...
Na honor.
Nie, Uther światło dzierżca, to jego paladyński nauczyciel.
Mądry plan. Witajcie. Nadchodzi sprawiedliwość.
Jego nauczyciel sztuki bycia paladynem.
Mądry plan.
Czyli rycerzem światłości, albo po prostu, prosto mówiąc, przeszkolonym kapłanem w boju.
Jak najbardziej. Oczywiście.
Bo tym jest paladyn.
Witaj!
Paladynowie powstali podczas drugiej wojny na kontrę na ry rycerzy śmierci.
Mądry plan. Jak najbardziej.
O, coś nowego.
To pułapka! Bierz to wszystko, chłopy!
A nie, to nie jest jednak coś nowego.
Wszystko, co da się sprzedać!
No bo dobra. Paladynowie powstali podczas y, drugiej wojny jako kontrę na rycerzy śmierci orków, którzy nie, nie są takimi typowo z Warcrafta trzeciego rycerzami śmierci.
Poczuj mój gniew. Nic cię już nie uratuje. Jak najbardziej.
Tylko po prostu to były
Za mojego ojca, króla.
duże orkowe wojowników zaklęte w ludzkich ciałach.
Plugawy nędznik. Oczywiście.
I coś tam umiały, umieli się bodajże nekromancją się posługiwać.
Jak najbardziej.
Ich dusze trzymali sobie na, w swoich kosturach, którzy, które zawsze mieli w ręce.
Mądry plan. Na honor. Mądry plan.
Więc to aż tak bardzo powiązane to nie było ze sobą, no wiecie, ciało, dusza.
Poczuj mój gniew. Jak najbardziej.
Ech.
Witajcie w naszej wiosce!
I oczywiście kapłani to są
Nic cię już nie uratuje.
ludzie szkoleni w wierze w światłość,
Za mojego ojca, króla. Na honor.
Będziemy walczyć za Lordaeron! Łapcie za broń!
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
które jest jedna z kilku głównych wierzeń tego świata.
Oczywiście. Mądry plan.
Proszę, nikt inny mi nie pomoże. Banda gnoli porwała mego synka, Timiego. Podobno mają kryjówkę gdzieś w lesie. Błagam, znajdźcie go i przyprowadźcie z powrotem.
Okej.
Oczywiście.
Pora znaleźć Timiego.
Pomocy, ratunku, proszę!
E, słabe te gnole.
Zamknęły mnie w klatce.
Timmy jest brunetem. Może to ma jakieś większe, głębsze pod, podłoże lorowe, może tak, może nie.
Za mojego ojca, króla.
O, kolejny level, oczywiście.
Poczuj mój gniew.
Pasywka. Wię więcej armorów.
Zabierzcie mnie stąd. Ja chcę do domu.
No, spadaj Timmy. E, okej.
Na honor.
Okej.
Wielkie dzięki, panie. Przyjmij to w zamian.
Statystyki zawsze się przydadzą.
Nadchodzi sprawiedliwość.
Dodatkowe.
Mądry plan.
Trzeba tutaj jeszcze.
Zdrajca światłości.
Opa.
Jak najbardziej.
Trzeba tutaj wszystko pooczyszczać. W sumie.
Czego ci trzeba? Ja ich załatwię.
To.
Jasne.
Nie trzeba mi się kłaniać. Służę światłości.
I lecimy dalej.
Mądry plan.
No. A kapłani po prostu uży- używają światłości głównie do leczenia i do wypalania nieumarłych, którzy są z...
Jak najbardziej. Mądry plan.
No, z magii nekromancji, która tak jakby światło kontruje.
Oczywiście. Na honor.
Czyli jak nieumarły dotyka światłości, po prostu jego to wypala.
Mądry plan. Jak najbardziej.
Jak wampir słońce.
Pomocy! Bandyci kradną nasz dobytek!
Ha! Zabierzemy im złoto tak samo jak innym.
Te bandziory zabrały mi księgę rachunkową. Bez niej stracę moją farmę. Proszę, odzyskajcie ją z ich obozowiska. Jest dla mnie bezcenna.
Okej.
Na honor.
Ale chociaż jest ruchomy znacznik.
Mądry plan.
O kurde. Trochę ich się tutaj zrobiło. Jeden po drugim.
Plugawy nędznik.
Wybijać trzeba. A ja to oczywiście nagrałem nieco z rana.
Nic cię już nie uratuje.
Może być na dzisiaj było, bo ja dzisiaj...
Na honor.
Bo ja dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj i tylko dzisiaj. Bo ja po prostu późno wracam ze szkoły.
Jak najbardziej.
I żeby było.
Zdrajca światłości.
Zmów paciorek!
Poczuj mój gniew.
A raczej ty. Znów paciorek. I to z niego zrobili maga renegata chyba.
Zdrajca światłości.
O, no nawet ma imię, ciekawe.
Oczywiście. Za mojego ojca, króla.
Hop.
Poczuj mój gniew.
Nie ma, nie ma co się bać używać many na Arthasie.
Zdrajca światłości.
Bo i tak, i tak. To jest krótka misja.
Na honor.
Więc trzeba jak najwięcej korzystać.
Nic cię już nie uratuje.
A zwłaszcza jak jeszcze Arthas dostanie Chainę, to jeszcze bardziej będzie przydatny.
Plugawy nędznik.
Dobra, poniszczyć to.
Nadchodzi sprawiedliwość.
A ty weź księgę rachunkową.
Oczywiście. Poczuj mój gniew.
Zobaczmy, co tutaj jest ciekawego w tych budyneczkach.
Na honor.
Nic. Czasami było coś ukryte.
Oczywiście.
No i teraz ładnie wracamy.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
O, chyba jakoś to bardziej rozbudowali te statystyki, z tego co ja patrzę. Ciekawe.
Dziękuję za pomoc. Proszę, weź to.
Jak najbardziej.
Okej. I teraz do Strongbar, Strongbardu wchodzimy.
Oczywiście. Mądry plan. A niech to. Ruszyli do ataku. Do broni, bracia!
Ale klan Czarnej Skały to troszeczkę musiał przejść y, terenu.
Jak najbardziej. Jakieś niebezpieczeństwo? Twój rozkaz?
Aż tutaj do Lordaeronu.
Służę światłości.
Chyba że to są jeszcze te pozostałości po drugiej wojnie.
Jakieś niebezpieczeństwo? Nadchodzi sprawiedliwość.
No i fajnie. Teraz powinien... Hmm.
Za mojego ojca, króla.
Kiedyś to był taki sporo wieśniaków po prostu przejeżdżał ich y, przywódcy ich po prostu ich miażdżył.
Oczywiście.
Dosłownie, miażdżył. Dobra.
Jak najbardziej.
Jestem tutaj chętny na, na coś, żeby tutaj znaleźć fajnego.
Oczywiście. Poczuj mój gniew. Plugawy nędznik. Służę światłości. Mądry plan.
Więc wszystko będę tutaj wybijać.
Jak najbardziej.
Szczerze mówiąc.
Oczywiście.
Niezniszczalny.
Na honor.
Tu skrzynkę... O! Może jednak?
Oczywiście.
No, dawaj.
Na honor.
O, udało się skrzynkę zniszczyć.
Jak najbardziej.
A ta mieścina to po prostu wioska, taka zbyt dużo lore ona w sobie nie ma.
Nadchodzi sprawiedliwość. Poczuj mój gniew. Oczywiście. Mądry plan.
No i takie życie jest.
Jak najbardziej. Mądry plan.
O, kap o kapłanach i o, o paladynach trochę powiedziałem.
Zabierzcie to bydło tam, gdzie resztę.
Ruszać się!
No dobra, trochę ten przerywnik nieco przerobili.
Nadchodzi sprawiedliwość.
I tylko dwóch orków jest, to znaczy trzech. Dobra, jeden po drugim.
Za mojego ojca, króla.
O, tutaj to zniszczenie budyneczek.
Jakieś niebezpieczeństwo? Oczywiście.
Coś jeszcze tutaj jest do zniszczenia? Nic.
Mądry plan.
Nic nie ma do zniszczenia. Szkoda.
Na honor.
Ale nadal się cieszę, że można sobie po prostu stakować te itemy.
Mądry plan.
Hmm. Dobra.
Na honor.
Pójdziemy jeszcze trochę naokoło. Jeszcze tutaj zachodzić nie będziemy, bo nie ma żadnej jeszcze takiej większej potrzeby. Trzeba wszystko pozwiedzać.
Jakieś niebezpieczeństwo? Służę światłości.
Ta misja jest naprawdę krótka. Więc dla mnie jeszcze lepiej.
Nadchodzi sprawiedliwość. Mądry plan.
Właśnie dlatego chciałem tutaj przyjść.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Będzie więcej piechurów do, do pomocy. Coś tutaj można zniszczyć? Nie można. Szkoda.
Nic cię już nie uratuje.
Jakie masz rozkazy?
Zdrajca światłości.
Powiedz tylko słowo.
Dobra. Ale długo tych orków się klepie.
Oczywiście.
Tymi piechurami, piechurami. Tutaj ile mam? Dziewięciu piechurów. I no, kur... No, wiemy dlaczego orkowie wygrali pierwszą wojnę. Po prostu ludzie są tak, no, w porównaniu do orków, no, no.
Mądry plan.
W porównaniu do orków to ludzie naprawdę są słabi.
Jak najbardziej. Oczywiście.
Pod względem tężyzny fizycznej.
Za mojego ojca, króla!
Dobra, nic tutaj nie można zniszczyć, żadnych ciekawostek nie ma, no dobra. Hop.
Na honor.
Jak śmiałeś zabić mojego piechura.
Plugawy nędznik. Oczywiście.
Kolejnego nie dam. A.
Jakie masz rozkazy?
No tak jeszcze,
Do broni!
Światłość jest mą siłą.
to podczas tej misji to za bardzo już nic więcej nie powiem. Bo to już praktycznie jest skończona misja.
Nadchodzi sprawiedliwość.
Oczywiście. Idąc dalej, to zapraszam na inne materiały z Warcrafta, również na streamy, które są co niedzielę. I koniec, i koniec misji.
Jak najbardziej. Oczywiście.
Chwała ci, książę.
A co z tymi, których zabrali orkowie?
Nie martw się, synu. Odnajdziemy ich. Wrócą niedługo do swych domów.
Książę, Lord Uther potrzebuje cię natychmiast w obozie orków.
Ani chwili nudy. W drogę!
Ale troszeczkę tutaj animacje porobili, no to no trochę na plus w tych cutscenkach, trochę. W porównaniu do tego, co obiecali, to nic, ale coś tam może trochę się postarali. Dobra. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Dziękuję i cześć.